To był wyjątkowy czas dla wszystkich mieszkańców oraz gości gminy Stara Biała. Niedziela dwudziestego piątego sierpnia upłynęła pod znakiem dożynek gminnych, a zabawa trwała do późnych godzin nocnych. Dożynki tradycyjnie rozpoczęła msza święta w kościele w Starej Białej. To czas podziękowań za dobre zbiory, ale i trud rolników. W tym roku gospodarzami dożynek była Nowa Biała, a starostami Ewelina i Mariusz Sidwa. I to właśnie mieszkańcy tego sołectwa przygotowali dożynkowy wieniec, chleb upieczony z tegorocznego zboża i kosze pełne plonów, które poświęcono podczas mszy. Tradycyjnie także dzielono się podczas mszy chlebem. O muzyczną oprawę postarała się Gminna Orkiestra Dęta. Obecne były również poczty sztandarowe O S P ze Starej Białej, Dziarnowa i Kamionek. Po mszy dożynkowy korowód prowadzony przez Gminną Orkiestrę i grupę mażoretek z Sierpca przeszedł na teren szkółek w Białej. Tam wójt Sławomir Wawrzyński i przewodnicząca Rady Gminy Stara Biała Małgorzata Lewandowska powitali gości i dziękowali rolnikom za ich trud.
Mam nadzieję, że ta praca będzie Wam przynosić dużo więcej satysfakcji, będzie mniej niespodzianek w, w ciągu tych najbliższych lat niż było ostatnio, ale też sytuacja wokół nas, sytuacja międzynarodowa niestety temu nie sprzyja, ale bardzo, bardzo serdecznie paniom i panom rolnikom dziękujemy, życzymy wszystkiego dobrego, dużo, dużo błogosławieństwa Bożego i takiego normalnego szczęścia, bo też w tym, w tej pracy gospodarczej, w rolnictwie trzeba mieć troszeczkę yy, szczęścia.
Po oficjalnym otwarciu dożynek proboszcz parafii w Starej Białej poświęcił dożynkowe chleby i ziarno. Później gospodarze gminy i goście ruszyli z koszami chleba, aby się nim podzielić z uczestnikami dożynek.
To jest e, bardzo duże wydarzenie, dlatego że no, w pierwszej części oczywiście takiej, taką dożynkę rozpoczynamy mszą świętą, żeby właśnie no, my dla nas ludzi wierzących, a takich no, jeszcze na wsi jest Przeważająca część. Podziękować to naszemu Stwórcy za to, że no, pobłogosławił, tradycyjnie, jak to się mówi, ziemia plon wydała, pozwolił sprzątnąć, a z drugiej części no, też podziękowanie dla rolników, którzy no, dbają o te nasze pola, że one tak pięknie wyglądają praktycznie o każdej porze dnia, roku, no szczególnie właśnie wiosną, że jesteśmy no, w tej części rolniczej, te pola są bardzo zadbane, także tutaj się należą podziękowania, mimo tych licznych trudności, które no, wokół rolnictwa się cały czas tworzą. Jedne problemy są rozwiązywane, pojawiają się drugie, no ale myślę, że ta sytuacja się będzie stabilizować, że to będzie wracać do normalności, że po prostu ta opłacalność produkcji rolniczej no, będzie na jakimś takim przyzwoitym poziomie.
O tym, jak ważny to czas, mówiła przewodnicząca Rady Gminy podczas powitania gości.
Jednym z najważniejszych etapów, czy, czy, czy takim ważnym czasem w pracy rolnika i w, w kalendarzu rolniczym są oczywiście żniwa, które są za nami. Ale możemy powiedzieć, że praca rolnika, wiemy to, korzystamy z efektów tej pracy codziennie, to jest praca całoroczna, właściwie zawsze jest co robić. Ale po każdej pracy, po każdym trudzie dobrze jest solidnie wypocząć, pocieszyć się i poradować. I od pokoleń e, taką tradycją e, polską są dożynki. Organizacja, celebracja właśnie dożynek. Jednego z najpiękniejszych świąt e, w tradycji, w kulturze polskiej, najważniejszego święta rolniczego. Święta plonów, święta e, dziękczynienia za właśnie udane żniwa, za plony i czas radowania się.
Przybyli na uroczystość goście dziękowali rolnikom za ich trud i poświęcenie.
Chciałabym podziękować Wam za Wasz codzienny trud, za Waszą pracę i powiedzieć, że z całym sercem jestem z Wami.
Produkujemy dobrą żywność. Żywność, która jest doceniana na całym świecie. Ale przede wszystkim musimy zadbać o tych, którzy tę żywność produkują, o tych, którzy dają serce siły.
Uważam, że tego typu spotkania są jak najbardziej potrzebne, nie tylko dla mieszkańców, żeby mogli się integrować z innymi mieszkańcami, chociażby z innych miejscowości, ale również dla rolników. Ich ciężka praca, codzienna ciężka praca musi być w jakiś sposób wynagrodzona chociażby takim spotkaniem, że mogli sobie odpocząć, potańczyć i porozmawiać z innymi mieszkańcami.
To jest potrzebne i powinno być takich imprez coraz więcej.
Dożynki to ważny czas nie tylko dla rolników, zaznaczała starościna dożynek.
Przygotowanie tegorocznych dożynek było dla nas nowym doświadczeniem, ale z tego miejsca chcemy podziękować wszystkim mieszkańcom Nowej Białej za zaangażowanie w organizację tegorocznych dożynek, bo bez wszystkich mieszkańców nie udałoby nam się tego zrealizować. Oczywiście było to przedsięwzięcie dla nas dość duże ze względu na to, że Nowa Biała nie jest już typowo rolniczą miejscowością. Natomiast myślę, że daliśmy radę i no, udało się nam to zrealizować.
Dożynki były również okazją do zaprezentowania się kół gospodyń wiejskich, które działają na terenie gminy. Przygotowały mnóstwo smakołyków, które cieszyły się dużą popularnością. Muzyczne atrakcje podczas dożynek rozpoczął koncert gminnej orkiestry w towarzystwie mażoretek z Sierpca. Później scenę przejął Teatr Ziarenko z D P S w Brwilnie. Swoje umiejętności zaprezentowali młodzi tancerze z Tulipa. Nie brakowało również folkloru, ale w specjalnym wydaniu. Publiczność miała okazję zobaczyć egzotyczny folklor z Afryki, żywiołowy, czasami wręcz akrobatyczny taniec z Kaukazu i pełen werwy folklor z Mołdawii. Na dożynkach nie zabrakło dmuchańców dla najmłodszych, licznych stoisk gastronomicznych, atrakcji na stoisku Gminnej Biblioteki Publicznej czy Orkiestry Gminnej. Była też strefa Orlen Dobrym Sąsiadem poświęcona bioróżnorodności i edukacji ekologicznej.